Masz ciśnienie sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt i co dalej? Bierzesz tabletki, próbujesz odstawić sól, a może mierzysz je źle od samego początku? Dzisiaj opowiem Ci, jak prawidłowo powinno wyglądać badanie ciśnienia krwi i co może je fałszować. I dam Ci checklistę do pobrania, żebyś nie musiał już mierzyć ciśnienia krwi w ciemno. Na początek krótkie wprowadzenie. Nadciśnienie dotyczy około połowy Polaków, nawet szacuje się, że ponad połowy Polaków, z czego większość nawet nie wie, że to nadciśnienie ma, ponieważ standardowo nadciśnienie w ogóle nie boli, nie wywołuje żadnych objawów i nadciśnienie prowadzi do chorób sercowo-naczyniowych, prowadzi, że naczynia krwionośne stają się sztywne, prowadzi do udarów, prowadzi do y, zawałów i różnych innych chorób serca, chorób układu sercowo-naczyniowego, gdzie główną przyczyną w Polsce są choroby, choroby układu sercowo-naczyniowego, a kontrolowanie ciśnienia krwi i kontrolowanie, mierzenie i utrzymywanie go w odpowiednich normach jest kluczowym czynnikiem, żeby zmniejszać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i żeby zmniejszać tak naprawdę ryzyko śmierci. I każdy, absolutnie każdy powinien ciśnienie krwi sobie regularnie mierzyć i utrzymywać je w odpowiednich normach. I tutaj oczywiście są dyskusje nadal na temat norm na, na ciśnienie krwi, ale po badaniu SPRINT Trial, które mierzyło właśnie osoby, które miały ciśnienie sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści na osiemdziesiąt pięć i sto dwadzieścia na osiemdziesiąt i patrzyło, yy, jak te osoby, jak ich los się rozwijał, jeżeli chodzi o choroby, jeżeli chodzi o zgony, wykazało, że osoby z ciśnieniem sto trzydzieści na osiemdziesiąt pięć czy sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt umierały i chorowały o tyle częściej niż osoby ze ciśnieniem sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, że w ogóle to badanie należy, przerwano z przyczyn, przyczyn etycznych. I to badanie jasno pokazuje, że żeby zachować optymalne zdrowie, należy mieć ciśnienie sto dwadzieścia na osiemdziesiąt. I wiele osób interpretuje to tak, że te normy są dlatego, żeby sprzedawać tabletki czy leki, czy po prostu, że przemysł farmaceutyczny to wymyślił. Nie, to jest oparte na badaniach naukowych, że po prostu osoby z wyższym ciśnieniem krwi mają większe ryzyko śmierci i chorób sercowo-naczyniowych. A jeżeli chodzi o kontrolę ciśnienia krwi, to główne rzeczy nawet w oficjalnych zaleceniach dotyczące kontroli ciśnienia krwi, obniżania ciśnienia krwi dotyczą stylu życia i o ten styl życia powinieneś przede wszystkim zadbać, jeżeli masz wysokie ciśnienie krwi. Ja oczywiście głównie zajmuję się stylem życia, zajmuję się biohackingiem i uważam, że to są w ogóle najważniejsze elementy zdrowia, czyli styl życia i takie rzeczy jak redukcja odczuwanego stresu, redukcja spożywanego alkoholu, redukcja spożywanej soli, prawidłowa masa ciała, aktywność fizyczna, zdrowa dieta to są absolutne podstawy, żeby zadbać o ciśnienie krwi. Jeżeli tych oczywiście podstaw nie ma u Ciebie, czy na przykład nie trenujesz, czy się dużo stresujesz, czy na przykład masz nadwagę, no to wiadomo, że i tak ogólnie całe Twoje zdrowie będzie cierpieć, ale masz większą szansę na nadciśnienie, dlatego też te podstawy związane ze stylem życia są tak ważne, bo wpływają na absolutnie wszystkie parametry zdrowotne.
Jeżeli chodzi o ciśnienie krwi, to wiele osób mierzy je, w zasadzie zdecydowana większość osób mierzy je nieprawidłowo. Zaraz po kawie, w stresie, po wejściu na przykład po schodach, po treningu, z marszu, po prostu siada, mierzy i wyciąga wnioski, co jest bardzo dużym błędem, bo jest bardzo dużo elementów higieny badania ciśnienia krwi i w ogóle to jest bardzo wyjątkowe badanie, bo do tego badania naprawdę mocno trzeba się przygotować i zwrócić uwagę na wiele elementów. Wszystkie te elementy są w checkliście, którą mam do Ciebie przygotowaną za darmo do pobrania w pierwszym linku w opisie. Dostaniesz tam dokładny przewodnik, jak przygotować się do badania właśnie ciśnienia krwi, do pomiaru ciśnienia krwi. Będziesz mógł sobie oznaczać te wszystkie elementy, w ten sposób dokładnie mierzyć ciśnienie krwi i mieć prawidłowe, prawidłowe wyniki, które dotyczą rzeczywiście Ciebie, bo niestety wiele osób może mieć nadciśnienie nieprawidłowo zdiagnozowane, bo mierzy je nieprawidłowo. Po prostu nie zachowuje higieny badania. I w ogóle pierwszym elementem, na który warto zwrócić uwagę, to jest syndrom, syndrom białego fartucha i jest to bardzo dobrze udokumentowane, że u lekarza po prostu mamy wyższe ciśnienie krwi. Ja to też w ogóle gdzieś tam w szkole miałem to wysokie ciśnienie krwi właśnie prawdopodobnie przez syndrom białego fartucha, co może znacząco, po prostu obecność samego lekarza może znacząco nam podwyższyć ciśnienie krwi. Dlaczego absolutnie kluczowe jest, żeby ciśnienie krwi kontrolować samemu w domu, a nie tylko u lekarza na przykład raz na pięć lat czy tam raz na trzy lata, tylko robić to regularnie tak naprawdę. Jeżeli ktoś ma w ogóle nadciśnienie, to wiadomo, większość osób mierzy to ciśnienie codziennie, ale jeżeli nie masz nadciśnienia, to przynajmniej raz w miesiącu i tak to ciśnienie powinieneś kontrolować, ale w odpowiedni sposób, w odpowiednich warunkach. I w ogóle idealnie jest też leczenie dobierać na podstawie regularnych pomiarów, a nie tylko na podstawie jednego czy dwóch pomiarów, szczególnie właśnie po prostu tylko u lekarza czy w jakiejś tam przychodni, a najlepiej jest to dobierać na podstawie dobrej jakości ciśnieniomierza, pomiarach w domu, bez jakiegoś dodatkowego stresu, przy prawidłowej higienie i wtedy oczywiście możemy sobie lepiej dobrać z lekarzem, tak? Możemy lepiej dobrać dawki leków czy też styl życia i wiedzieć rzeczywiście, jakie to ciśnienie mamy i czego rzeczywiście potrzebujemy. Jeżeli chodzi o rzeczy, które wpływają na ciśnienie krwi, na pomiar ciśnienia krwi, to jest ich bardzo dużo. Oczywiście pełna checklista jest w opisie i tam są wszystkie rzeczy, które wpływają na ciśnienie krwi i w jaką stronę one wpływają na to ciśnienie krwi. Ale tak, pierwsza rzecz to jest ciśnienie krwi robimy po pięciu minutach siedzenia w ciszy. Nie rozmawiamy z nikim, nie stresujemy się, nie jemy, nie palimy papierosów, nie, nie pijemy kawy, tylko siedzimy pięć minut w ciszy. Absolutnie kluczowy element, który ciężko na przykład wykonać w przychodni, tak, żeby siedzieć pięć minut w ciszy. I to też wiele osób akurat o tym wie, ale to jest bardzo ważne. Nie po posiłku, nie po stresie, nie po kawie, nie po treningu, nie po wchodzeniu po schodach, nie po jakichś stresujących aktywnościach. Następna rzecz to jest tak. Nogi nie mogą być skrzyżowane, ponieważ to wpływa na pomiar ciśnienia krwi.
Plecy muszą być oparte, nie może być pełny pęcherz, co ważne, musimy się oddać mocz przed badaniem, bo to znowu wpływa na pomiary ciśnienia krwi. Musimy mieć odpowiednio dobrany mankiet. Jak są osoby z większymi ramionami, muszą mieć specjalne mankiety, które też jak najbardziej można sobie kupić, bo to też i w ogóle zbyt ciasno lub zbyt y, luźno zapięty mankiet też bardzo mocno wpływa na y, pomiary ciśnienia krwi. No i rękę trzymamy y, podpartą na poziomie mniej więcej serca i raczej mierzymy ciśnienie krwi z lewej ręki odpowiednim właśnie mankietem, najlepiej, manki-, naj, najmierz-, najlepiej ciśnieniomierzem, który jest certyfikowany. To też daję w tym, w tej checkliście listę ciśnieniomierzy, które są certyfikowane, bo to też jest bardzo ważne, żeby te pomiary były dokładne, żeby je mierzyć dokładnym, dobrym urządzeniem. No idealnie jest to ciśnienie krwi mierzyć rano i wieczorem na przykład, szczególnie jeżeli mamy jakieś podejrzenia zaburzeń naszego ciśnienia krwi i dopiero potem wyciągać wnioski średnią. W ogóle idealnie jest też mierzyć trzy razy ciśnienie pod rząd co minutę, czyli mierzymy ciśnienie, odczekujemy minutę, mierzymy jeszcze raz, odczekujemy minutę i mierzymy jeszcze raz. To już wiadomo, że naprawdę mało osób w ten sposób będzie to ciśnienie krwi mierzyć, ale tak powinno być idealnie, szczególnie na początku, żeby kilka pomiarów robić, robić je rano i wieczorem i średnią z pięciu dni czy z tygodnia dopiero wyciągać jako wnioski, czy mamy problemy z ciśnieniem, a nie jeden pomiar, szczególnie przy niezachowaniu higieny badania. A co wpływa na ciśnienie krwi? Oczywiście, tak jak mówiłem, masa ciała, alkohol, palenie papierosów, yy, ogólnie niezdrowy styl życia, ale też obciążenie yy, układu yy, nerwowego, ogólnie rzecz biorąc przemęczenie i niewyspanie. To podstawy biohackingu, podstawy regeneracji. Jeżeli śpimy mało, jeżeli mamy deficyty snu, to będziemy mieli po prostu często podwyższone ciśnienie krwi, co będzie wpływać też na różne parametry nasze zdrowotne. Insulinoporność i wysokie trójglicerydy i w ogóle tutaj zespół metaboliczny, wysokie trójglicerydy, które, jest też, które są też częścią tego zespołu metabolicznego. Też otyłość brzuszna to są rzeczy, które bardzo mocno są powiązane z ciśnieniem krwi. Ogólnie wysokie trójglicerydy to bardzo często nadmiar spożywanych kalorii, nadmiar spożywanych węglowodanów, insulinoporność, obciążenie wątroby, jeżeli te trójglicerydy są przez dłuższy czas podwyższone, więc taki niezdrowy styl, mało aktywności fizycznej, więc taki niezdrowy styl życia, więc insulinoporność, wysokie trójglicerydy mają tutaj bardzo duże znaczenie. Oczywiście brak aktywności fizycznej. Tutaj jeżeli chodzi o aktywność fizyczną dla obniżania ciśnienia krwi, to oczywiście mamy aktywność fizyczną typu cardio, czyli po prostu gdzieś tam jeździmy na rowerze, biegamy i tak dalej. Idealnie jest robić też interwały, jeżeli zdrowie nam na to pozwala, czyli bardziej intensywne, krótsze formy aktywności fizycznej. No i oczywiście codzienne kroki, spacery, aktywność w ciągu dnia, bo to nie wystarczy cztery razy w tygodniu na przykład pójść na gdzieś tam trening na siłownię, na bieganie i nie wiem, na basen, tylko codziennie musimy się ruszać. Nie możemy siedzieć dziesięć godzin przy biurku i potem pójść na trening i mamy to odhaczone. Minimum sześć tysięcy kroków dziennie, a jeżeli to ciśnienie jest wyższe, to jeszcze więcej. Idealnie aktywność fizyczna w naturalnym środowisku, w jakimś lesie, bez słuchawek, bez stresorów, jako rzecz, która nas w ogóle wycisza, która nas oddziela od stresu, czyli taki czas dla siebie i mindfulness.
Same treningi oczywiście też redukują stres, ale takie spacery w przyjaznym środowisku są tutaj nieodzowne. No i oczywiście ogólnie rzecz biorąc stres ma ogromny wpływ na ciśnienie krwi. Ogólnie osoby z taką z typem osobowości A, te mocno nerwowe, mają większą tendencję do nadciśnienia. Dlatego też po prostu metody radzenia sobie ze stresem, medytacja, mindfulness, czy głębokie oddychanie, czy jakiekolwiek inne metody, jakieś rytuały wieczorne bardzo mocno pomogą nam poradzić sobie z nadciśnieniem, więc ogólnie rzecz biorąc cały zdrowy styl życia, prawidłowa masa ciała, brak otyłości brzusznej to najważniejsze elementy związane z nadciśnieniem. No i jest kwestia soli. Sól w nadmiarze jak najbardziej prowadzi do nadciśnienia i ograniczanie spożycia soli jest tutaj mocno wskazane. Co ciekawe, w ogóle teraz jest sól niskosodowa, czyli mamy sól, który, w której jest mało sodu, po prostu sól, która zawiera mniej sodu i to może być dla osób z nadciśnieniem w ogóle bardzo ciekawą alternatywą. Ale co ciekawe, większość osób, które spożywa dużo sodu w diecie, wcale nawet o tym nie wie, nie, nie, nie dosypuje go z yy, solniczki, tylko jeżeli spożywamy dietę przetworzoną, na przykład, no wiadomo, takie standardowe przykłady, pizza, burgery, jakieś jedzenia w restauracji, frytki, to tam jest tak dużo dodanej soli, że po prostu już z tego jedzenia mamy tej soli bardzo dużo. W chlebie jest też dosyć, dosyć sporo soli, w ogólnie w żywności przetworzonej tej soli jest dużo, więc niekoniecznie nawet trzeba z solniczki tej soli dosypywać, żeby jej spo-, spożywać ją w nadmiarze i my spożywamy tej soli jako Polacy zdecydowanie zbyt dużo, więc na to też warto zwracać uwagę. I w ogóle, jeżeli ograniczymy żywność przetworzoną i przejdziemy na dietę na przykład śródziemnomorską, czy w tym wypadku dietę D A S H, opartą no, też o warzywa, owoce i ogólnie yy, rzeczy takie związane właśnie, yy, które zawierają na przykład dużo potasu, to to samo w sobie może mieć ogromny wpływ na nasze ciśnienie krwi, żeby to ciśnienie uregulować. Rzeczy też takie jak przerywany sen, bezdech senny i różnego rodzaju niedobory magnezu, potasu czy omega trzy też mogą wpływać na ciśnienie krwi. To są też suplementy, które ewentualnie mogą na to ciśnienie nam pomóc. Tutaj jest bardzo dużo suplementów też, które, które obniżają trochę ciśnienie krwi, bo jest to i tauryna, jest to magnez, jest to potas, jest to koenzym Q dziesięć, jest to omega trzy, więc te rzeczy można ze sobą skumulować i jakiś efekt też osiągnąć, żeby to ciśnienie krwi wyrównać i obniżyć. A jeżeli chcesz kompleksowo zająć się swoim zdrowiem, wyregulować u siebie także ciśnienie krwi i ogólnie poprawić swoje samopoczucie, pracę mózgu, zoptymalizować swoje wyniki badań i zadbać o długowieczność, to zapraszam Cię też na konsultacje indywidualne, gdzie tam zajmiemy się tym problemem kompleksowo i poprawimy cały Twój styl życia, tak żebyś te metody zatrzymał dla siebie na długo, na długi czas, żebyś po prostu długofalowo zadbał o swoje zdrowie, nawet po zakończeniu współpracy, żebyś wiedział, jak się odżywiać, jak dbać o swoje zdrowie, jak się ruszać, jak, jak wprowadzać aktywność fizyczną do swojego życia, czy też jak dbać o swój sen i o pracę mózgu. Także zapraszam do konsultacji indywidualnych. A ja już dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do pobrania też checklisty, jak przygotować, jak przeprowadzić prawidłowy pomiar ciśnienia krwi i widzimy się jak zwykle za tydzień.